Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Wiedźmina dwa Zabójcy Królów, no i będziemy kontynuować dalej historię. Geralta jesteśmy obecnie w Loc Muinne wraz z Iorwethem.
Dobrze, że jesteś. Popatrz, stary znajomy.
Trzymaj dystans.
Zapomniałeś już, że podobny stwór pałętał się wokół mojej jaskini?
Hmm. Ja właśnie mamy Krabopająka, no ale w sumie to już dopiero co z nim walczyliśmy. No ale najpierw jeszcze mamy Endragi. Więc zajmiemy się też nimi oczywiście, <laughs> ale proszę bardzo. Więc teraz nie są takim problemem. Parę mocnych ciosów i zlikwidowane. No i mamy samego Krabopająka. Dobra, to... Ech, Quena chciałem użyć! Kurde, Quena chciałem użyć! Nie pozwolą mi użyć Quena, no co za... Diabelstwa. Dobra, możemy się już tak spokojnie zająć krabopająkiem. A gdzie jest, jest tak, jest Endrago, okej, no jest Endrago, się zajmijmy. I teraz możemy z Quena użyć chyba, albo i nie, jest to jest Ida Endraga. Dobra, ja się naprawdę najpierw wolę tymi Endragami zająć. A teraz tym krabopająkiem. Umieraj mi tutaj. Mocne ciosy to dobre ciosy. Dobra, załatwione, pięknie. Podąża za Iorwethem do Loc Muinne. To ruszamy. Myśmy nie mieli takiej ścieżki, gdybyśmy wybrali ścieżkę chujana, ale widzicie, widzicie tutaj jest już różnica. Dobra, co ja chcę to brać? Eee, w sumie dobra, mogę zęby, ślina, żuchwa, ale nie będę brać tej, e, nie będę brać trofeum. Mam swoje własne. Dobra, zapiszę grę. Powiem tak, myślę, że na pewno chyba wszystkich zadań w Loc Muinne nie zrobię, bo niektóre zadania w Loc Muinne są tak skomplikowane, że nie będę chciał ich robić. Ale zrobimy na pewno te, te ciekawe zadanie, które zostało dodane właśnie w edycji rozszerzonej, którą posiadam. Chyba to jest edycja rozszerzona, mam nadzieję.
Po drugiej stronie miasta znajduje się zalesiona dolina, niegdyś pełna zwierzyny, obecnie martwa. Tamtędy do miasta dotarły królewskie delegacje.
Okej. Iorweth nam dalej opowiada historię Loc Muinne.
I dlatego my ją ominęliśmy, wiem. Co zabiło Wranów?
A z tym o tym gadali Iorweth z Geraltem. Dobra, żyj tu i gnij.
Płonące harpie! Harpie się palą! Płonące harpie to dobre harpie. W ogóle taka różnica, że wraz z Iorwethem trafiamy do Loc Muinne w nocy, choć teraz mamy dzień, a wraz z chujem trafiamy do Loc Muinne w dzień właśnie.
Mijały lata, klimat się oziębiał, a Wranowie mieli coraz mniej pożywienia. Ich łowcy schodzili z gór na niziny, a tam pojawiali się już pierwsi ludzie, a wraz z nimi dur, czerwonka i zapalenie płuc. Wranowie zaczęli chorować. Próbowali się ratować na różne sposoby. Wybudowali nawet akwedukt i system kanalizacji, ale było coraz zimniej i przez większość roku kanały zamarzały.
No dobra, okej, w sumie o tym jeszcze Iorweth nie mówił.
Gdy przybyły tu elfy, miasto było już martwe. Ensid odbudowali je, uczynili na powrót pięknym. Wiele lat później zjawili się ludzie. Marszałek Raupenek szybko udowodnił, że jest znacznie bardziej zabójczy niż wszystkie choroby razem wzięte. Zaatakował nocą, wymordował wszystkich mieszkańców miasta. Większość rodzin zginęła w swoich domach. Pożary trwały kilka dni.
Smoczy ogień może zmienić miasto w płonący grobowiec znacznie szybciej niż podpalacze Raupeneka. Filippa ma władzę nad Saskią. Nie zawaha się jej użyć. Musimy się śpieszyć.
No a skąd w ogóle współistnienie z Filippa chce spalić Loc Muinne? No bez przesady, ja rozumiem, że tam macie do niej pretensje, ale...
No i jesteśmy w Loc Muinne.
To obrzeża miasta.
Już nie przesadzajcie.
Nasz cel powinien być bliżej głównych dzielnic.
W drogę.
Z Loc Muinne to sobie Kaedwen, teren Kaedwen, więc no... Jakby spalić Henselta, to by sobie było dobrze spalić Henselta, no ale... Nie no, bez przesady, no Filippa raczej by tego nie chciała zrobić, ona po prostu chce mieć jakąś władzę. Dobra, mamy gargulce, moje ulubione.
Za stary na to jestem.
Szkoda, że to nie, szkoda, że to nie są te seksistowskie gargulce z Monster High. Ja to bym z chęcią ubiła. Za Rosel. W ogóle jakby Geralt poznał taką Rosel. To jestem ciekawa jego interakcji z nią. Ech. Co by było, gdyby Geralt poznał e, te potwory w wersji potworu z Monster High? No bo tam też są gargulce, wilkołaki. Choć wiadomo, to są wtedy, no to, to by uchodziły za potwory rozumne, więc no Geralt raczej by ich nie chciał wtedy zabijać, na pewno. On zabije tylko te potwory, które są szkodliwe. Zaraz mnie gargulec zabije, no.
Dobra, tutaj się naprawdę muszę sobie na baczności. Bo jest nieciekawie. Zaatakujcie Iorwetha. Dobra, uciekamy. No, przynajmniej tyle dobrego są teraz trochę skupiony na Iorwecie. Iorwet wiadomo jest nieśmiertelny, więc mi się nie muszę przejmować. Się muszę przejmować sobą, a nie Iorwethem. Wow! Och, ich nie zabił. Och, jak ja ich nienawidzę. Wiecie co? Tak sobie myślę, może tutaj będzie lepiej Irdena używać, bo Irden przynajmniej jednego z nich przynajmniej zablokuje, co? Może faktycznie lepiej będzie użyć Irdena tutaj. Gdzie ja jestem? No dobra, no, jestem tutaj, to chwilę tylko kulce wyskoczą. Okej. Dobra, ja używam Irdena. Irden i lecimy. Zapraszam tutaj. Dobra, uciekamy, uciekamy! Geralt, uciekaj! Kurde, uwalniałem się, nie jest to tak szybko, no nie! Skubane nie wejdą tutaj, Irdena. Odartem set. Ale... Mówię, to na krótko ten Irden niestety działa w ich przypadku. No co, może lepiej używać Igni?
Dobra, teraz one wybuchają, muszę to, to brać pod uwagę. Nie, więc to chyba lepiej będzie używać igni. Tylko właśnie, to muszę uciekać przed nimi. Tak muszę je wyczuć. Jeden z nami się Iorwethem zajmuje. Więc chociaż tyle. Dobra, wybuchaj, pięknie, wybuchnął. A teraz jest ten. Faktycznie najlepiej tego igni używać.
Ale jesteś brzydki.
I obrzydliwy. Dobra, trzeba w taki sposób do tego podejść. Jest prawie zabity! Dobra, jest, zabity pięknie. A teraz możemy się zająć tym, który atakuje, y, tym, który atakuje Iorwetha.
Więcej was matka nie miała?
Ech, kurde, i zaatakował mnie. Nie, no teraz to muszę użyć Quena. Quena muszę użyć. Dobra, zajmuj się Iorwethem, ja muszę się uleczyć. <laughs> Patrzcie na to, patrzcie na to. No patrzcie na to. Ja sobie grę zapisałam. Iorweth. Iorweth, ja rozumiem, że to masz na niego wyjebane, ale może by, byś go zaatakował, co? Iorweth. Iorweth, nie możesz mi ułatwić roboty? Co tu się dzieje najlepszego? Jeszcze raz sobie grę zapisał. A co mi tam? Tak w ogóle to co do G T A pięć, to wam G T A pięć nagram jutro, nie? Zaraz tak wysłał, że musiałem serwer nagle w trakcie, no ale czasami tak się zdarza. No i tam w którymś odcinku pójdziemy w końcu na tą górę Sila i wtedy już faktycznie wyskoczy na ten spadochron jako Franklin. Obstawiam, że w siódmym odcinku może to zrobię. A w szóstym odcinku bardziej się skupię na tym, żeby spotkać się z Lamarem. Dobra. No to co, myślę, że już chyba jestem dosyć naładowana, możemy kontynuować. Dobra, możemy kontynuować. Jestem gotowa na kontynuację naszej walki. Powiem tak, no, przynajmniej e, ci nasi koledzy, nasi sojusznicy to jest taka bardzo fajna, jest takie bardzo fajne odwrócenie uwagi naszych przeciwników od nas. Znaczy do tego się przyda-, przydają. No, w końcu. A nie, to żyje. Dobra, no teraz już nie, nie żyje na pewno. To takiego ciekawego będą miały gargulce. Serce gargulca. Dobra, wiecie co, wezmę to. Dobra, stan gry zapisany. Ale kurde, słuchajcie, chyba coś chyba też jest, tutaj znowu drugiego odcinka z Wiedźmina dwa nie będzie, bo tak szczerze mówiąc, to... Tak szczerze mówiąc, do was, tak szczerze mówiąc... Znowu mi się dwójka zbugowała, no żartujcie sobie. Dobra, zrobię tak. Yy, to szczerze mówiąc właśnie... Yy, nie wiem, co ja będę mogła wam nagrać drugi odcinek, bo ja od teraz tutaj mam wizytę u lekarza. A już jest dwunasta, no i mama, moja mama może już niedługo wrócić.
Więc obawiam się, że tutaj drugiego odcinka wam nie zrobię znowu z Wiedźmina dwa. No ale chcę Wiedźmina dwa nagrać, bo dawno Wiedźmina dwa nie było.
Zakneblowali Filipę w ostatniej chwili. Prawie już zaklęcie rzuciła. Gnije teraz w redańskim lochu w specjalnych kajdanach.
Radowid ma rację. Nie cacka się z wiedźmami.
Jak ja ich nienawidzę.
Już po niej. Albo zabawi się z nią kat, albo potwory. Powiadają, że w podziemiach Loc Muinne pełno wszelakiego świństwa.
Nie wiem, za co ją zamknęli, ale każda czarodziejka ma coś na sumieniu.
Święty racja.
Każdy żołnierz również ma coś na sumieniu.
Nikt po niej płakał nie będzie.
I każdy żołnierz jest zwrolem i skurwysynem, taka jest prawda.
Lochy to odpowiednie miejsce dla Filipy Eilhart. Lepsza byłaby tylko szubienica.
Jeśli ją zabiją, możesz zapomnieć o uzdrowieniu Saski.
Na pewno pilnują jej jak cesarskiego łoża. Nie dostaniemy się tam.
Do cesarskiego łoża mi nie spieszno, ale do lochów będziemy musieli wejść.
Spróbuj poszukać przejścia kanałami. Ja znajdę dom Eilhart. Jeśli nie spodziewała się aresztowania, może tam być coś ciekawego.
Korytarze pod miastem brzmią sensownie.
Kiedyś prowadziły niemal wszędzie, ale część pewnie zawaliła się po pożarach.
Sprawdzę.
W takim razie ruszajmy.
Dostanę się do Filipy, a ty przeszukaj jej kwaterę.
Ostatnio sporo się dowiedzieliśmy, szperając w jej rzeczach.
Dobra, na razie sobie odpuszczę to zadanie, wykonamy je kiedy indziej. I właśnie, możemy przejść przez kanały, albo to jest dać się aresztować. Ja będę wolał przejść przez kanały. Ale naj, zanim to wszystko zrobimy, to najpierw... E, punkty, mamy trzy talenty. Hmm. To chyba dalej poinwestuję w magię. Pułapki Yrden łączą się ze sobą, uniemożliwiając wrogom przejście pomiędzy glifami. Ale naprawdę brzmi kusząco. Wzmocnię sobie Yrdena, bo może się przydać jeszcze. Magiczna wirtualność, żywotność, chyba żywotność powiększa, przepływ energii, szansa na efekt krytyce znaków. Hmm, a tutaj o co chodzi? Fatalne zauroczenie. Aha. No dobra. E, Spętogowanie magii. Mogę być Arda ulepszyć, co? Ale może coś z Ameryką się przyda jeszcze. Albo nie, dobra, ulepszę Arda. Gdzie jest ulepszenie? Tutaj jest ulepszenie Arda. Ja tam bardziej wolę w magii inwestować, szczerze mówiąc. Bo dosyć często tych znaków używam. Ej, no ale... Czego? Dobra, już wyciągam. To skowa ten jest, no. Dajcie mi spokój. Dajcie mi spokój! Ja tych żołnierzy nienawidzę. No to mamy kolejnego debila, który będzie chciał nas zabić.
Nie wierzę, że to ty zabiłeś Foltesta.
Bo nie zabiłem.
Ale nagroda to nagroda. Nic osobistego. Jako zawodowiec na pewno dobrze mnie rozumiesz.
Jeszcze jeden gaduła.
No, należało się nie do tego spodziewać. A, proszę bardzo, Nilfgaardczycy! No to zabawne, że Nilfgaard chce mnie teraz zabić.
Do cholery, to tylko jeden człowiek!
<laughs> Ja pięknie! Dobrze. Nie! Ale oni mnie zabiją. Nie, nie, nie. Tego mi się udało ładnie zabić. Ale niestety teraz muszę się mieć na baczności. No jest co oni mnie będą atakować, ser, to wy... Halo, atakujcie ich! Bo jeżeli Nilfgaardczyków atakować, to oni chcą mnie zabić. No super! Zdjął mi Quena i to chyba ten Hamstemeri zdjął mi Quena. Zginę. Dobra, żyję. Zginę! Nie! <laughs> No nie, tak mi się ładnie udało tego czarodzieja zdjąć Ardem, no. No przeklęci Nilfgaardczycy, jak ja ich nienawidzę. Ja kiedyś zagram w Wiedźmina trzy, macie moje słowo, Radowid będzie, znaczy jak, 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 jak Radowid, Dijkstra będzie miał całą Redanię. Oddam całą Redanię, całą północ oddam Dijkstrze. Sobie ustawię Arda na początek. Zabiję ciebie pierwszego. I nie ma Zepoli. Jestem ich zniknął. No kurde, patrzcie, to za chamy! Ja chcę go zabić! Zabić go chcę! Ech. Super! Dzięki, dzięki, po prostu dzięki. Ech, jak ja nienawidzę Nilfgaardczyków. Nienawidzę, bo to mówię tak, Lok mi będzie mnie po tym jeszcze denerwować, że jak mnie będą atakować ludzie, jak tutaj na, tutaj na przykład, to oczywiście wiadomo, e, ci żołnierze również oni będą mnie atakować. Zamiast ich.
Teraz kolejni Nilfgaardczycy chcą mnie zabić.
Je...
Ech, no chcę tego czarodzieja ubić najpierw. Gin! Co za cham.
Nie rozwalcie mu łba! Chcę mieć jakiś dowód!
Patrzcie, co za gnida. No. Czy ty moc umrzeć? Ech. Nie, dobra, wiecie co? Niestety. Nie jestem tego Quena. Wiecie co, ja się schowam tutaj może. Aha! Są gargulce. No i ze ci, tak, od razu, no najpierw wszyscy mnie zabijcie. No wszyscy chcą mnie zabić, dosłownie, wszyscy chcą, wszyscy chcą mnie zabić. Nie no, wiecie, to chyba jednak z tymi żołnierzami najpierw będzie się lepiej rozprawić. Jestem, musiał to zablokować.
Do cholery to tylko jeden człowiek!
Nienawidzę Nilfgaardczyków, nienawidzę Nilfgaardczyków, nienawidzę ich. Powiem tak, seria będzie wydłużona ze względu... No nie, i wcisnęła mnie, wcisnęła mnie. Nie, co ja zrobiłam? Wcisnęła mnie. Nie tutaj, tylko masz nie wczytać w miejscu, w którym zapisałem grę. Ech. W Loc Muinne będą faile. Mogę wam zagwarantować to, że w Loc Muinne będą faile, dlatego ponieważ w Loc Muinne ja sobie niezbyt dobrze radzę.
Bo...
Ale...
No i czemu on mi teraz ten miecz wyciągnął, mimo tego, że miałem coś ten miecz wyciągnięty?
Nie rozwalcie mu łba! Chcę mieć jakiś dowód!
Co ja mogę jakoś doprowadzić do tego, żeby on tym carem trafił tych swoich żołnierzy? Nie no, te, teoretycznie mogę do tego doprowadzić, ale oni chyba niestety nie będą tracić y, obrażeń. Znaczy nie będą mieć obrażeń zadawanych, jeśli on będzie ich trafiał, niestety. I to jest problem. No super, tak, tak. Tak jest. A jest tutaj ten z łuku strzela, z kusy. Umieraj mi tutaj, no patrz co cham. Jak tego zabić? O, ale to jest ciężkie. No super, zaraz zginę. Znowu zginę. No. Co za paranoja!
Kurde. Jeszcze mi ci żołnierze zaatakują, no super. Chłopie, to ja jestem tutaj atakowana. Ale oczywiście najlepiej biednego Wiedźmina atakować, co?
Do cholery, to tylko jeden człowiek!
Jestem Wiedźminem, a nie tylko człowiekiem.
Nie rozwalcie mu łba! Chcę mieć jakiś...
Super, zaraz znowu zginę. No jest ci... I naprawdę, ktoś ma cel, no, naprawdę, dlaczego fani Wiedźmina ubzdurali sobie, że Temera jest zajebista? Ja nienawidzę te, te, Temerczyków. Nienawidzę ich.
No dalej! Pomyślcie o nagrodzie!
Nienawidzę Temercyk, Temerczyków i nienawidzę Nilfgaardczyków. Zaraz znowu zginę.
Walcie mu łba! Chcę mieć jakiś dowód!
Dajcie spokój, co za... Głupia walka. Super, zaraz znowu padnę. Nie, mam tego dosyć. Jak to ma tak wyglądać, to ja muszę zrobić coś innego. A mianowicie zmniejszam poziom trudności, bo mi jasny szlak z nim trafi. I po tej walce już od razu mówię, zakończę odcinek, bo naprawdę nie jestem w stanie wam do tego odcinka nagrać. Przepraszam, tak wysło. No niestety, ostatnio jest pek, jeśli chodzi o Wiedźmina. I te odcinki niestety wychodzą gorzej.
Jeszcze.
Dobra, teraz, teraz to ja was zniszczę. No trochę się źle z tym czuję, że zmienię sam poziom trudności. No nienawidzę takich momentów, gdy zmienię sam poziom trudności, bo słuchaj, źle się, źle się bardzo potem z tym czuję. No ale kurde, zmuszają mnie do tego.
Do cholery to tylko jeden człowiek!
Dobra, teraz się zniszczę. Arda chciałem użyć.
No dalej! Pomyślcie o nagrodzie!
Aha, moja mama dzwoni, teraz zawraca.
Nie rozwalcie mu łba! Chcę mieć jakiś dowód!
Więc szybko go zabiję, mam nadzieję. I kończymy odcinek. No już nie nakładaj tej tarczy!
Do cholery to tylko jeden człowiek!
Ech. Jamnik teraz? A to niby jest czasem Julian? Dobra, no gin! Dobra. W końcu. To robimy teraz tak. Zaraz zapisuję grę. I od razu w tym momencie kończę odcinek, tylko dajcie, dajcie mi zapisać grę. Dobra. Gra zapisana. W tym momencie końca to będzie na tyle na razie. Sorry, tak wysunę, ale niestety już muszę kończyć. Na razie.